Witajcie moi drodzy Ludkowie, ja jestem wzdychacz, wy jesteście Ludkowie, oglądacie to 26 grudnia, tak więc jest drugi dzień świąt, więc wesołych świąt nadal. I tutaj taki bardzo w sumie szybki wzdychlog, ale potrzebny do niego jest wstęp fabularny, jak to często bywa, mianowicie po dokonaniu pewnego rekonesansu okazało się, że dyrekcja dała pewną dyspensę, aby nie robić takich typowych wigilii klasowych, wiecie, dzielimy się opłatkiem i dalej żremy i się obgadujemy, tylko zrobić tak zwane spotkanie międzynarodowe. I to jest właśnie temat dzisiejszego odcinka, ponieważ zostało to między innymi w mojej klasie zorganizowane, zwłaszcza że mamy sytuację bardzo międzynarodową w klasie i bardzo interreligijną, mamy co najmniej 3 religie w klasie. Natomiast u nas zostało to zastosowane i szczerze mówiąc, nie, może to nie do końca się z tym zgadzam, ale nie uważam, żeby to był jakiś wybitnie perfekcyjny pomysł. O, w ten sposób. Ponieważ dam wam porównanie. Mamy to spotkanie międzynarodowe w klasie, no i generalnie wygląda tak, że jemy i później oglądamy film. Świątecznie bardzo, tak? Natomiast ja, jak wiecie, w kółku, a może nie wiecie, ale w kółku też mam pewną dozę Ukrainek. Powinien powiedzieć Ukraińców, no ale nie oszukujmy się, głównie dziewczyn z Ukrainy w moim kółku. I jakby też jak najbardziej mógłbym wykorzystać to, żeby zrobić to spotkanie międzynarodowe, a nie typową wigilię. Natomiast ja postanowiłem zrobić to w taki dość przewrotny sposób, mianowicie z racji, że no, chcę zachować ten element życzenia sobie, że szczerze bądź nie, życzymy sobie wszyscy czegoś dobrego i tak dalej, to jednakowoż wziąłem normalnie opłatki i wytłumaczyłem moim Ukrainkom, tym, które były na Wigilii, o co chodzi i się normalnie wszyscy połamaliśmy. Oczywiście poziom tych życzeń był w większości taki jak wśród czteroletnich dzieci na Wigilii, ale może to kwestia tego, że ja sam nie czułem w tym roku specjalnie atmosfery świątecznej, więc też im nie przekazałem specjalnie dobrego przykładu. Natomiast tutaj, tak jak mówię, całkowicie bez jakichś podstaw religijnych, że Jezusek, sianko, ciało Chrystusa i te sprawy, się podzieliliśmy, pożyczyliśmy sobie zdrowia, szczęścia, pomyślności i tak dalej, nie? I jestem ciekawy, jakie jest wasze stanowisko w takiej sytuacji, no bo trzeba to przyjąć po prostu za pewnik, że mimo wszystko nawet Polska staje się coraz bardziej globalną wioską i siłą rzeczy będziemy musieli się coraz częściej spotykać właśnie z takimi multikulturalnymi eventami, gdzie trzeba będzie bardzo ostrożnie, żeby nie wyszło, że indoktrynujemy kogokolwiek, tak?
I żeby nie było, ja nie jestem absolutnie za dyskryminacją typu jesteście u nas, to macie robić tak jak my, nie? Bo to też nie o to chodzi, żeby kogoś zmuszać. Natomiast właśnie pytanie, czy robić takie rzeczy na zasadzie właśnie takich spotkań pozbawionych, no nie będę okłamywał, zupełnie czegokolwiek, tak? Czyli w sumie spotkaliśmy tylko po to, żeby pojeść i pooglądać film, czy właśnie to bardziej moja opcja, może bardziej progresywna, może bardziej buntownicza, natomiast gdzie owszem, łamanie się opłatkiem jest w ramach pewnej tradycji, ale nie przedstawiam tego jako na zasadzie oto ciało Chrystusa, którym się łamiemy, że z nim nie. Łamiemy się opłatkiem, składamy życzenia, kropka. Obie kwestie mają swoje plusy i minusy. Na pewno wśród minusów spotkania międzykulturowego jest, jak ja bym to nazwał, spotkania wielokulturowego, jest to, że najprawdopodobniej nikt się nie będzie czuł urażony, choć tutaj nie ruszając kwestii osobistych, nie działa to, ponieważ zawsze znajdzie się ktoś, kto na przykład głęboki chrześcijanin, który właśnie uniesie się honorem, że no jak to nie według tradycji, nie? I tak, miałem też do czynienia w tym roku z czymś takim, nie? Czyli ten brak atmosfery świąt tak naprawdę, tak? Natomiast jeżeli chodzi o moje rozwiązanie, to faktycznie, jeżeli ktoś zna ze swojej kultury te kwestie życzeń i z naszej kultury, no to może się czuć poniekąd przymuszony, że do tego, że no musi dzielić się opłatkiem jak chrześcijanie. Najpiękniejsze jest to, że w gruncie rzeczy ja jestem ateistą, także tak, to takie oskarżenie od razu bym zniósł, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o plusy, jeżeli chodzi o spotkanie to międzykulturowe, bardzo mało ryzykujemy, że ktoś się poczuje właśnie urażony pod kątem tego, że go zmuszamy w konkretnej religii obchodzić te święta, czy w ogóle je obchodzić, tak? Bo mówmy, że są religie, które w danym momencie w ogóle świąt nie mają, nie to, że później, bo bodajże prawosławni mają jakoś na początku stycznia, ale to ciekawe, tutaj mnie mój ojciec uświadomił, że prawosławni od tego swojego głównego hierarchy kościelnego, czyli odpowiednika naszego papieża, dostali dyspensę, że w tym roku mogą, tak powiem, w tym samym momencie co chrześcijanie, tak jak chrześcijanie, a mogą tam na początku stycznia tak jak mają. Przepraszam, nie wiem konkretnie kiedy. Natomiast dostali taką możliwość, że mogą tak, zwłaszcza zważając na sytuację, jaka jest obecnie na świecie, że no jednak spora część Ukrainy jest w Polsce. Jakby to kontrowersyjnie nie brzmiało, tak?
W przypadku właśnie międzykulturowych to jest to jak najmniejszy poziom ryzyka. Natomiast w przypadku mojego podejścia, czyli takiego obcinamy trochę tradycji, ale zostawiamy ten element tego, że nazwijmy to, chcemy spędzić razem czas, chcemy, żeby nam wszystkim było dobrze, że tak powiem, życzymy sobie dobrze, bo jesteśmy właśnie na przykład kółkiem czy grupą przyjaciół, tak? Czy grupą, która została jakoś mniej lub bardziej na siłę sklecona, niemniej staramy się przemycić nie tyle właśnie elementy wiary, co tą świąteczną atmosferę tego, że wszyscy chcemy być szczęśliwi, czuć się dobrze, tak? Oczywiście ja tu z wiadomych powodów poniekąd pokazałem to bardzo jednostronnie, czyli moje podejście dobre, to drugie podejście nijakie, ale jakby, żeby nie było, tak jak powiedziałem, oba podejścia mają swoje minusy i plusy oraz jak to ktoś z mojej rodziny zwykł mawiać, plusy minusowe i minusy plusowe, tak? Zady i walety. No. O, i tutaj jestem ciekawy, jak wy byście to załatwili, będąc na przykład, nie wiem, szefem w firmie, wychowawcą klasy, czy prezesem kółka, tak, bo stworzyłem na swoje potrzeby taką funkcję. Jak wy byście to rozwiązali? Czy właśnie szli w stronę tego, żeby to było jak najbardziej oddzielone od jakiejkolwiek religii, po prostu spotykamy się i jemy, oglądamy filmy do domu, czy właśnie w ramach, nie mówię nawet dzielenia się opłatkiem, niech to będzie to łamanie się kutią, cokolwiek to jest, bo muszę zobaczyć w ogóle, co to jest kutia, tak? Ale żeby zachować ten element, że spotkamy się w takiej poniekąd świątecznej atmosferze i wszyscy sobie dobrze życzymy, jakby pokazujemy sobie, że jesteśmy dla siebie jakoś ważni, bo to też jest ten bardzo ważny element świąt, że nie tyle te prezenty, jedzenie, oczywiście wszystko to jest bardzo ważne, ale ten element spędzania czasu razem, tego, że chcemy spędzać czas razem, tego, że życzymy sobie nawzajem dobrze. No właśnie. Tutaj komentarze dla Was. I jako że przed Nowym Rokiem nie będziemy się widzieć, to, a święta jeszcze trwają, bo ja nagrywam to pierwszy dzień świąt, to wesołych świąt. Mam nadzieję, że dostaliście to, co chcieliście. Oraz jakbyśmy się nie widzieli medialnie przed Nowym Rokiem, jeżeli chodzi o wzdychlogi, a raczej nie będziemy, bo następny poniedziałek już po Nowym Roku, no to szczęśliwego Nowego Roku, żeby ten rok, który nadchodzi, był dla Was dużo lepszy, dużo bardziej spełniający wasze życzenia, wymagania niż ten, który był 2022. Do zobaczenia i trzymajcie się.